Coś się ścięło, bo mi wyjebało nagranie i miałem tam to nagranie usuwać, ale stwierdziłem, że mi się nie chce powtarzać. I ten, i zwyczajnie w świecie zostaje, w te pięć minut wrzucę, jak to się mówi. No a ten, a co do właśnie tych dziewczyn, bo mówię, się znaliśmy chwilę i ten, i wyszło jak wyszło, bo yy, tak się wgłębiając w temat, yy, bo z drugiej strony niby to nie jest tajemnica, jej chodziło tak jakby o zabawę, bo dwadzieścia parę lat miała, a ja właśnie chciałem rodziny. A właśnie ten, u mnie nie jest tak chujowo, bo ona rzuciła kontakt, a jak wiecie, oj, się zgubiłem chyba. O, to tutaj. No, u mnie nie jest tak chujowo, bo ona po prostu zerwała kontakt i ja zdążyłem wyczuć, o co chodzi, bo się trochę kłóciliśmy pod tym kątem, bo ja myślałem, że ją przegadam, ale wyszło właśnie, że jej odwaliło. Tak czytałem o tej jej chorobie, że nie panuje nad sobą i w ogóle. Zresztą ja tam tak mam to w dupie, ale no i tak mam dobrze, bo ten, bo, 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 bo... No ludzie się rozstają, bo wiadomo, rozwody, zdrady, czy tam umierają jedni z drugimi i wiecie.
Their lead truck, it carries a great and powerful artifact on its hood. Huh? It would serve us well to wield such a mysterious force.
Który we mnie kurwa strzela? No i wiecie, tak jak wam mówię. Jedni się rozstają, bo, roz-, bo zdrady, drudzy się rozwodzą, bo coś tam, bo coś tam, jedni umierają i tak wiecie. U mnie niby, niby z nią miała być niby przyjaźń, znaczy związek, była przyjaźń, ale no. Z jednej strony niby wyjebany mam, bo jak to się mówi, yy, ten, bo, bo, bo każdy na mnie gadał, że chora, że się nie daje do związku. Ale wiecie, no jednak blisko była, bo zełku to myślałem, że może coś tam ten. No ale dobra, w sumie nie ma co się rozrabiać nad tym. Trzeba iść dalej po prostu. Ale mi się wydaje, że tak najlepsza jest dziewczyna, która nas zna. Bo od zera to jest trochę chujowo. Czego przykładem żywym jestem ja przykładowo. Ale nie mam co się martwić o dziewczyny, bo nie mam ani dziecka na boku, ani ten, ani nie jestem po rozwodzie, nic. To się mówi, jestem party minimum średnio. Więc dziewczyny to raczej kwestia czasu u mnie. Tak mówiąc nieskromnie. O. Dobra, dalej, co tu się będzie działo? O, i sygnał.
Kurde, z jednej strony mnie korci, żeby zrobić z tych dwóch odcinków jeden, ale w sumie wyjebany mam, aż tak mi nie zależy. Zresztą kto będzie chciał, to sobie posłucha, kto, kto nie, to nie najwyżej. Tylko jeden wychodzi? Jednego to ja z nudów zabiję. Miałem dziś wcale nie grać, bo jeszcze imprezę będę miał w domu, bo ten, bo miała być impreza, jak to się mówi, opić, że może ktoś się pojawił. Yy, a ten, a wyszło właśnie, że ten, że, że, że się rozwiało i właśnie ten, jak to się mówi, impreza miała być, bo okazja w sumie, bo sobota. I, ale no, ale jak to się mówi, się opóźni, bo miało być o jakiej piątej, żeby z, yy, spokojnie wypić, a be, yy, ze wódką, a będzie chyba parę piw. Bo jak to się mówi, ten, ja się pochodziłem, bo wczoraj była jedna impreza, dzisiaj druga i se, se ochodziłem zapał. Miało dzisiaj nie być wcale, bo codziennie to nie ma sensu. Ale jako, że ktoś się mówi odreagować, no to dzisiaj też będzie. Dlatego właśnie się trochę opóźni, bo grać chciałem i tak właśnie dzisiaj wrzucałem jeden odcinek, a potem właśnie, nie wiem, zależy w sumie. Znaczy zależy, czy nie odwołam tego przypadkiem, bo tak wam powiem. Bo tak trochę w sumie, yy, ten, tak trochę codziennie to tak nie bardzo. Ale nie wiem, zależy w sumie jak to wyjdzie. Też późno trochę jest. Więc możliwe, że odwołam po prostu. Chcę pogram dłużej. Bo teraz jak jest dwudziesta, bo miało być na dwudziestą. Ale na szczęście znajomi są z Grajewa, więc z dojazdem nie ma problemu. Więc wiecie. Znaczy no ja i tak powiedziałem, że idę grać, żeby się nie spieszyli. Więc raczej po prostu kwestia jest tego, żeby po prostu to odwołać. Przykładowo. A tam trzeba iść, dobra. Chyba tutaj. Tak mi coś się wydaje. Nie, ja tam chyba byłem, już mi coś się kojarzy, kurwa. Nie, ja tam byłem, no dobrze mi się kojarzy. Kurwa. No chodźcie, no. O!
Now you done it. Oh, we're gonna. You need a war crier? I do a real good rallying. Been at it uh, for years.
Nie to, że cię nie potrzebuję, to jeszcze zaraz to bo skończę, tylko na razie muszę tu się ogarnąć. Ale mi zejdzie trochę. Ale tak jak wam powiem, znaczy wam powiem, jak mam być szczery, no to raczej ja to odwołam tę imprezę, no bo już dwudziesta jest. A teraz co? U mnie rodzice są, więc do dwunastej by było góra, to cztery godziny, to raczej średnio. Albo i do dziesiątej wcale by było. Wrzasku jeden z drugim, kurde bele. O, a tutaj to co jest? Co tutaj było? A, narzędzia zrobić. Czy tam złom. O, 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 jak się wyrywa. O Jezu. Gdzie ja to widziałem? Coś to widziałem, kurwa, gdzieś. Chyba, że mi się pojebało już. O! Kto we mnie, kurwa, strzela? Ja się pytam. A, ten kutas.
O, tu trzeba bomby, by się przydało. Tylko pytanie, czy ja mam tu bombę, w sensie kanister. Ja cię chuju zaraz strzelę. Tutaj wszystko jest. Oj, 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 oj. Dobra, to teraz co? Chyba możemy się zbierać, mi się wydaje. Jeszcze to rozwalę z nudów. Podejrzewam, że jak już tamtym powiem, żeby nie przychodzili, no to pewnie sobie zagramy w Hitmana, bo tutaj mi się nie chce grać, bo tutaj trzeba kombinować coś. Ale nie wiem, mogę się mylić. Się okaże zresztą jeszcze zaraz, bo jeszcze pogram dwadzieścia minut. Więc się okaże, czy będzie coś nowego, czy po staremu. No i ja. I teraz co dalej? Trzeba jakoś stąd wyjść, kurwa, tylko pytanie jak. O, tutaj woda gdzieś była, chyba mi się wydaje. O, tutaj o. Wy wypiję te co moje i zaraz to wleję następną. Oj, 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 oj. Teraz pytanie, czy ja stąd wyjdę, kurwa, bo tutaj jest sporo labiryntów jest. Ale zaraz się okaże w sumie. Tam to nie, to tutaj gdzieś musi być wyjście, mi się wydaje. Kurwa. Teraz weź się tu ogarnij, jak tutaj kurwa jest jak w labiryncie.
No, chyba mam. Zejście nasze tak zwane chyba mam. O, coś tu się kryje, coś tam się kryje. No nie gadajcie, że ja doszedłem tutaj, co byłem. No ja pierdolę. O. Trzeba było kurwa skrytem stąd wyjść.
Uh, are you away on one of your long journeys inside your brain? Uh, are you are you well enough to drive?
Teraz gdzie moje A M G? Ja się kurwa pytam.
Chumbucket, come in! You're there!
A, to ty tam jesteś. To ty tam stałeś cały czas? Że ja cię nie zauważyłem?
Cans! <laughs> Such joyous news!
Dobra, trzeba teraz tuningować auto trochę sobie. Harpun by się przydało, o. Aha. Teraz rozjebiemy wszystko po kolei. Jak już mam takie coś. Teraz jeszcze coś by się przydało. Ozdoba na maskę może. Nie, niepotrzebne w sumie. Palniki boczne. Nie ma palników bocznych. Yy, podziwia piękną karoserię Derola, wspaniała powłoka. Taki Mustang ala mi się wydaje chyba, nie? Dobra, na razie może być. Kółka teraz. No. O kurwa.
Ale wysokie to auto jest, ja pierdolę. Bez kitu. Obóz wydobywczy następny, a. Jedziemy. Kurwa, ja paliwa nie mam, muszę tankować samochód tam. Dobra, trzeba C L S-a zatankować.
Stay. Guard the car.
Certainly, yes. You know I would never leave her side.
L P G jak A M G, kurde.
Oh, it's one of Scrotus's convoys!
Jedziemy przed siebie.
Forget not the grand mojo what sits on the hood! An ornament of great power for us.
Ale go rzuca, ja pierdzielę.
She glides!
O, gdzie ja kurwa spadam? Ja pierdolę. Myślałem, że tak kurwa dół jest, tak samo jak był w ostatnim obozie, kurwa, a to chuj. A to spadamy w dół. Bez kitu, to się teraz kurwa zdziwiłem. Dobra, auto zalane pod korek chyba mi się wydaje. Kurwa, tutaj jakoś trzeba dojechać. A tu już chyba byłem, mi się wydaje, czy nie? Chodźcie, no.
Stay put.
O kurwa.
No i teraz się bierzemy za wszystkich po kolei. Hehe. No tu nic nie ma, nie jest coś jednak. Tutaj coś jest? A no, jest coś. O ty pizdo. Aha. Dobra. Teraz na górę chyba trzeba iść, tak mi coś się kojarzy. Chyba że tutaj zobaczyć, co tutaj się dzieje. O, tutaj coś jest.
Hear that? It's that guy!
Tylko jeden jest? Dwóch.
Myślałem, że schodów się zjebie, ale ma szczęście, że nie. Tak więc wiecie, już puentując to moje przygody z dziewczynami, takie poważniejsze, no to podstawą cierpliwość jest bezwzględnie. I wiedzieć, z kim się zadaje, o tak człowiek. Skoro gadają, że chujowa, no to nie bez powodu. A skoro gadają, że zajebista, to też nie bez powodu. Co tu jest? Jakieś kurwa pole minowe? No i ja. Teraz tutaj trzeba iść, no. Ale to łatwo, łatwo jest to przejść, kurwa. Nie jest jakoś trudno. Ich może być i sześciu, ja ile sześciu dam radę. Kto następny? O kurwa. No i tak to się robi z debilami. Kolejne drzwi z kopa trzeba ruszyć. Tu coś jest? Chyba nie. Nie no, jest coś. Tu gdzieś drzwi widziałem były, a tutaj. Kurwa, przerobili ten budynek zajebiście wręcz, bym powiedział.
Jeszcze droga jest, kurwa? A tutaj, tutaj pompa jest dopiero, no dobra. I tutaj coś jeszcze jest. Na bogato. A, dobra, trzeba wypić wodę i wlać następną. Bez kitu. Kurwa, wszystko poszło. Ja pierdziu. Dobra, zbiorniki mi potrzebne, teraz bez jaj. Mam już narzędzia, ale nie mam zbiorników, kurwa. Ale tu głęboko, ja pierdolę. Teraz weź się tutaj zwal, to trup na miejscu. Mam nadzieję, że to zbiorniki będą. O, co? Bo nie chce mi się iść, się wracać po nie. No i gitara. Pykło, pykło. Teraz trzeba jakoś z tego gówna wyjść, tylko pytanie, kurwa, jak to zrobić. Dobra, mam pomysł. Zapisujemy nasze przeżycia. I co? I na razie to chyba zostaniemy, mi się wydaje, bo ten... Bo no, mi się i tak szczać chce, to nic nie zrobię. A potem właśnie bym tu wrócił i sobie pograł dalej. Tylko najpierw, tak jak mówię, muszę iść do łazienki. Tu jeszcze jest jakaś cztery. Tutaj cztery. Ja pierdzielę. Grubo. Dobra, to ja się z wami żegnam. Zapisuję grę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Za chwilę pewnie. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.